Cześć wszystkim, to ja, a dzisiaj se zagramy w... Właśnie, Lego Ninjago Wu-C R U. E, dzisiaj odcinek będzie trochę późno, bo byłem w Gdowie, połapałem Pokemony. O ja cię. Parę nowych. Wbiłem trzy levele, a przecież w sumie nie możecie się o tym przekonać, bo ten, bo wrzuciłem yy, niedawno film. Dzisiaj chyba godzinę czy tam, yy, chyba gdzieś tam godzinę lub dwie godziny temu. Gdzieś tak. I dzisiaj sobie zagramy w Lego Ninjago. Ha, ha, ha. O ja cię. Jak miło się nagrywa. Dobra. No dobra, już się nie trzeba tego No bo. O kurde, ścięło. Zobaczcie. Tam nie mogę pójść, bo tam jest, yy, bo tu jest potrzebny oczywiście Lloyd, który jest zablokowany, ale pieniążki nawet. A to należy do tak. Żeby wężulki przyszły. I wam pokażę, do czego służy. A gdzie trzeci? No dobra, niepotrzebny są. Dobra, nadzieję się zmienimy, bo mamy półtorej życia, a nie chcę ryzykować. Nie no, w takim tempie to się... Ej, dawaj, o, szybko. Dobra. Lecimy, lecimy. Lecimy tak. <clears throat> I teraz sobie trochę za jedną pogram. Ym... Jutro będzie na pewno odcinek z Pokémon Go. A kiedy to nie wiem, ale na pewno będzie i co połapiemy trochę Pokémonów. Bo brakuje mi niedużo do piątego levela, żebym przejął, żebym przejmował gymy. A jak będę przejmował gymy, to w sumie za chwilę może ja wam pokażę w tym materiale. Albo zrobię ten... Nie no, jutro wam wszystko wytłumaczę, że o co z, z tym wszystkim kaman. To po co?
Jak ja, bo jak dawno nie grałem na tym poziom, ten poziom. Jak już to byłem jeden prze, poziom przed kolem i za y, nic nie mogłem tego przejść. O. Przepraszam, że tak mało gadam, ale nie za bardzo mi się chce gadać. Chodź do kurde. Ja mam tylko. No dobra, nie chcę walić. Ale to w sumie jest nawet przydatne. Fajnie się w to wali. Tak. Ale tam to oczywiście nie reagują i wam w końcu pokażę Spinjitzu. Tylko może pokażę wam to właśnie. Może pokażę Zejnem. Bo, nie, nie, pokażę moją postacią, bo ogień tak super wygląda, że no ja cię, ale na razie z Zejnem trochę pokażę. Bo Zejnem długo nie grałem. W ogóle wam powiem, jak mogliście zauważyć, nie grałem ten w ogóle poza odcinkiem, ale chyba może zacznę. Nie wiem, jak będziecie chcieli, piszcie w komentarzach. Kurde, jak ja mam tam przejść? Jak się nie uda, to najwyżej... Nie no, dobra. Chyba. Albo... Nie. Robię cięcie i za chwilę jestem. Dob... Dobra, jestem z powrotem. Jaki ze mnie idiota, przecież tutaj była drabinka. Dobra. Ninjitsu! Chodź tu, chodź tu. Chodź. Okej. Jak widzicie, tak wygląda Spinjitzu, oczywiście u Zejna. No, ale warto zbierać pieniążki, bo potem się exp zbiera. O kurde. Lecz bum. Bum pycia, Zejn najlepszy. Powiedzmy. Prawie najlepszy. Najlepszy Kai. Aha. Ale na razie Kaja mam niedostępnego. Bida. Dobra. W następnej rundzie będę Kaja. Pu! Już mi się myli. Chojacie. Cholipka. Mm.
O, przecież miałem... A, dobra. Już e, nagram. Teraz odcinki będą po dwie rundy, czyli jeden odcinek, dwie rundy. Drugi odcinek, to znaczy pierwszy odcinek był taki na, wstęp, wstępny, dlatego był jeden poziom, ale nie ma co narzekać. Jutro jadę y, może ten, do Bonarki, czy tam do McDonalda jadę, będę sobie coś tam chrumknąć, to możliwe, że nagram Pokemony. Dawaj, dawaj go, dawaj. Kurde, miałem nową postać. Ja tam maska mi się podoba. Jeszcze wężonowie mają taki atak specjalny. Jak dwóch atakują, jeden jest u mnie za plecami, a drugi jest yy, a drugi jest u mnie z przodu i on mnie tak atakuje. To wtedy, yy, jak to powiedzieć? To wtedy jest ta, są takie trzy jakby kolczyki. I to pokazuje, że mnie pokonał. Dobra, tyłem. Tego nie wykończyłem. I oczywiście Spinjitzu się kończy tylko na jeden poziom. Nie bójcie. Tylko jeden poziom. Na jeden poziom, kolejny poziom będą kolejne. Dobra. Rozwalam kryształ. O nie! Bym zapomniał tam o skrzynce. I możliwe, że nagram za chwilę konkurs. Więc czekajcie, to zacznę konkurs. O kurde, ale żem bogaty. Dobra. Obejrzyjcie w końcu te statystyki i to wszystko. Więc cześć i czołem.